Dzień dobry, dzień dobry, dnia kolejnego. Zobaczcie, jak ja położyłem. Jest kto? No nie wiem, gdzie tam dziewiąta. E, muszę lecieć do apteki. <laughs> Nie no, czy tam do jakiegoś innego, żeby ten sobie kupić, bo mi się skończył ten krem na słońce. A dzisiaj muszę pochodzić. Wczoraj pochodziłem. Od razu muszę się wytłumaczyć też, że no nie miałem przez ostatnie dwa dni, żeby mnie ktoś nie romnął, e, czasu na odpisy, na komentarze. No, musicie mi wierzyć, że wchodziłem do domu, e, coś się tam dzieje i zobaczymy. I, i po prostu tam trzy słowa z Michałem i spać, nie? E, także tak to wygląda. Ale zobacz, jak się robi. Raz, dwa, trzy. Płacisz ty. <laughs> Nie no, bo trzeba, bo nawet na chwilę jakbym zostawił ten motorek, tam motorek, skuterek bez tego, to, to się tak nagrzewa, że nie wiadomo. Dobra, jeszcze raz trzy. Także witam wszystkich serdecznie. Zapomniałem okularów. Ja cię nie kręcę. Dobra, muszę dygać na górę. <laughs> No, <laughs> wszystko dla zdrowia. Więc do potem. Dobra, mnisi chodzą. Ja okulary już mam. Kurczę. Dobra, lecę. Nie, nie zabieram czasu. Fryzjer jakoś by się przydał chyba niedługo. Chociaż nie widzę za dobrze, więc... Ale tak coś trochę widzę. Pozdrowionka do za chwilę. Zaraz się nachodzę też, bo w ogóle dzisiaj miałem chodzić. Ale... No muszę trochę pojeździć i trochę pochodzić. O, taki, taki się zrobiło atrakcja. No ja domyślam się, że budowa, więc słabo będzie słychać, ale tutaj jest, no ile tam, ileś tam osób, jakby mieli jakąś konferencję. Takie paradoksy, nie? Ale to czy tutaj, czy gdziekolwiek indziej widziałem, to w Holandii też takie rzeczy widziałem. No nie wiem, jakby właśnie mieli konferencję i wysłuchują e, wykładu, no. No ale dobra, no niech się dzieje. Le, znaczy kończę, bo hałasują bandyty. No dobrze, ja wreszcie pozałatwiałem swoje sprawy, teraz jestem, <clears throat> no cóż, znowu w tych uliczkach, w których już bywałem wcześniej, ale dlatego, że Eee, no, że czegoś szukam i zobaczymy, czy znajdę. To po pierwsze, zobaczcie, jakie szkieletowce stoją. Niech wejdę trochę do cienia. Zapomniałem. Miałem do apteki iść krem kupić i zapomniałem, bo tak gadałem. Do was widzów oczywiście, że nie kupiłem. Nie? I stoją. Ile pieniążków tam. No czekajcie, tu coś widzę. A nie, to apartament jakiś, to nie. Eee, tak czy inaczej, no dobra. Rozpowiem się troszkę. Szukam czegoś. No to już byłem, to pamiętacie. Irina's Russian Hat. Eee, spróbowałem raz, w sensie, że kupiłem raz. Mm, smaczne, ale jednak nieprzemysłowe, bardziej domowe, no tak bym powiedział. W sensie takie, że <clears throat> no nie chcę jakoś obgadywać za plecami, ale w sensie tak, że że dobra, to powiem inaczej, bo muszę to obkręcić teraz, jak się już zagmatwałem. Te inne, które kupowałem, bodajże od Oksany, jak dobrze pamiętam. A tych ludzi mi się zwiększa. Coraz więcej, coraz więcej, coraz więcej już jest. No nie wiem, no ponad tysiąc na pewno. Więc ciężko to. Te od Oksany, powiedzmy, lepiej mi smakowały. O. Też nie tu, a tu widzę, że jest remonty. No dobra, idę. Mam nadzieję, że gdzieś przejdę, bo muszę gdzieś dojść. <laughs> To, to, to po to idę, to w sumie logiczne. Tak, do zobaczenia za chwilę. Ja właśnie, zobaczcie, po czym musiałem przejść. Nie no, żartuję tutaj. Eee, tutaj zaułkami różnymi i tak dalej. I da się radę, jak się wie, <laughs> jak to zrobić. To ja akurat się dowiedziałem kiedyś we śnie, więc, więc wiem. Dobrze, do potem. Lecę, kurczę, nie... Zaraz kupuję kapelusz. <laughs> Chcę pokazać, że znalazłem fajny sklep. Ja już go wcześniej widziałem, tylko nie wiedziałem, że on jest taki fajny. A akurat coś by mi się przydało. Te są fajne, żółte, bo... No bo żółte to zawsze fajne. E, ceny przykładowe. forty dollar or forty thousand or what?
Uh, something in dollar, dollar the uh, forty dollar.
czterdzieści dolarów.
Yeah, discount five dollar.
No czyli tam sto, ale nie, te są jeszcze lepsze. Bo takie mniejsze, w sensie nie takie wysokie, żeby mi tam pod kolana nie podchodziły. No na pewno nie dzisiaj, to pewno. O, tu są jakie. Ale czary. Bo ja mam... <laughs> I zaraz znowu ktoś coś wytnie. Bo ja mam dość szerokie stopy, czyli takie, jak ja to nazywam, płetwy. To jest chyba drugi od tego. I to kosztuje, poczekajcie chwilę, dwadzieścia osiem. No to wygrał. Yy, to wygrał od razu. Poczekajcie, poczekajcie, bo to... Takich to nie, takich to nie. Nie no, wygrały, bo nie że dwadzieścia osiem, ale wygrały dlatego, że tu jest, zobaczcie, jest zamknięte. Czekajcie, ja muszę, o, o. To jest zamknięte, nie ma żadnych, no tu niby jakieś, ale nie, nie wiem, czy to dziurki, czy to tylko faktura taka. A te są otwarte. Te. W sensie, no, że oddychają, no. No, a przy okazji tańsze, to, no co będę ukrywał. To jak ktoś kupuje, bo, bo droższe to lepsze, to, to, to pogratuluję. A tu jeszcze są jakieś. Czekajcie. To ja muszę tu wejść głębiej w takim razie, bo ktoś się tam pytał kiedyś, żeby powiedzieć ceny jakichś tam butów. Ale ja na takich lakierach, na lakierach się nie znam za bardzo, czy to dobre, czy nie. Znaczy, były lakiery dobre, tylko czy te akurat dobre, nie? Nie, tutaj to już, to jeszcze jest dziesięć lat, to <laughs> poczekam i wtedy sobie jakoś z brodą to wszystko się komponowało. No to takie jakieś Do dżungli. No nie, nie, to nie. Ale te... Zobaczcie, dwadzieścia osiem dolarów. Ile to jest? dwadzieścia dolarów, osiem, sto parę złotych, tak? No kurczę. Naprawdę fajne i w dotyku od razu czuć, że, że jest dobre w dotyku, nie? Że czuć, <clears throat> no, że się nie zepsują po dwóch dniach. Dobra, lecę, bo pewnie... O, tu jeszcze. Nie, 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 tu podeszwa znowu. Ja nie lubię takich. Gdzie jest paluch? O, to, takich. Tutaj mi nie pasuje, ale znowu to mi pasuje. To jest takie do biegania. Czekajcie, oczywiście zrzuciłem pół półki. To jest takie bardziej do biegania, ale czy tam się biega, czy chodzi, czy... Teraz wszyscy wymyślili, że wszystko jest do czegoś. To ma być but, nie? No dobra. Idę, bo pani... A tu są już dla tych... No i jeszcze te mi pasują tam na dole, te. Te też kolorystycznie mi pasują. Ale reszta mi nie pasuje, z tego co widzę. No może te niebieskie jakieś. Ja to muszę, żeby szerokie były, nie? Okej, I will see you soon. Ja się w sobie już zapytałem. Dobra, to już przymierzę. Ona mówi, że nie ma. Znaczy, że nie ma, nie? E, że tylko tam te... No takie... Takie rozmiar, że tam tego bym nie włożył nawet, dużego palca, nie? No mówi, ale czy może mieć? Nie może. Ale mówię, a czy może zna sklep, gdzie może? Nie może. No nic, no muszę jechać do tego sklepu. I pryk. <laughs> I pryk. Czyli muszę jechać do tego sklepu, gdzie byłem po te klapki. No i może coś wybiorę już. Bo ona mówi, że ma jakieś tam, w jakimś tam kolorze takim pomarańczowo czymś. Jezus, no to jak ja bym wyglądał, no. To nie? No ja mam problem. Wierzcie mi lub nie wierzcie, że ja jak znalazłem dla siebie buty prawie kiedykolwiek, dopóki mama przestała mi kupować, <laughs> to, to będzie dobry materiał. E, to ja jak pasowały i były dobre, to dwie pary naraz, od razu, nie? Bo ja mam szerokie stopy i... No i co? No, Szeroka stopa to. Dobra, idę, bo, bo muszę lecieć, no. Zobaczcie, kogo poznałem.
Hello, my name is Stephen.
Znaczy, nie poznałem, tylko Steven, you my old client.
Uh, and yeah, well, you're my best. Yeah, you're one of my best friends from back when I first come to Cambodia, man.
From, from Pola Pizza, yeah.
Yeah, man. Yeah, man. So that, uh, so Jim Dublin, just one of my friends there.
Zobaczcie, jaki świat jest mały, nie? <laughs> Dzień, dzień dobry.
Yeah, right? Yeah.
Jest.
Love him loads, man. He's a good man. Yeah. Enough respect for him. Okay.
So, how you doing now?
I'm cool, mate. I'm cool. I'm cool. Just come back from Cambodia, and then like I'm just surprised.
I mean, you just come to Cambodia.
So, no, I'll come back again, but I'm just surprised to bump into you again.
Yeah.
Yeah, yeah, because I ain't seen you for I ain't seen you for about a year, a year and a half.
I was passing and then <laughs> you saw me.
I know, and I just <laughs> shouted, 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 and I just shouted you, man. And you was like, "Who's that? Who's that?" And I was like, "Yeah, it's me." But yeah, that's cool, man. Yeah, so we're doing wicked, mate. Yeah, and it's nice to see you, man.
Yeah. Now I have to say something in Polish, like translate.
Yeah, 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 of course.
Spotkałem e, Stevena, e, którego nie widziałem. How long I we didn't see each other? Like one year, right?
One year, yeah, about what? Yeah, it's about one year. Last year, I left. I left last. I left last last February, and then I've just come back. I come back in January.
Yeah.
Yeah, so I'm here to stay now.
I to był, to był mój y, dobry klient. I just say you was a very good client with your wife.
Yeah, yeah, of course, mate. And you're a good cook. You're a good chef. Tell them in Polish, mate. Like, yeah.
Także tutaj re, rekomendacje dla mnie, że jestem dobrym kucharzem.
My my Polish is doo-doo, mate.
E, także zobaczcie, jak życie, życie się układa. Coraz lepiej. Coraz lepiej. E, zobaczymy, co dalej. Ja tu czekam. Dlaczego? E, bo, bo jest to ktoś, kto może pomóc w pewnych rzeczach. No i zobaczymy, czy pomoże. So, Steven, man, I didn't recognize you because you get slimmer.
Well, I'm slim. You got browner, mate. You know, you, I see you running around on your moped for about seventeen days trying to find places, mate. Do you know what I mean?
Good to see you.
<laughs> And you, my friend.
Left hand.
Dzień dobry.
Dzień dobry jeszcze raz.
Dobry, man. Yeah, mate. Bless.
Także super gościu. E, super fajnie, że się zobaczyliśmy. Świat się kurczy. Coraz więcej osób, jak wczoraj było, że był Robert. I told you about the Robert.
Yeah.
And you said to me, then Robert was here too.
Yeah, yeah, yeah. He was here yesterday.
Także on, on powiedział, że Robert był tutaj też. E, ja, jak widzieliście, z Robertem też zrobiłem, czyli, no, czyli stara wiara jest, no, no nie wiem, no, na rzut beretem. Thank you very much.
Thank you very much, man.
Be good.
Yeah, man. Yeah, man.
No jak widzieliście, spotkałem... No dobra, no sobie przejdę. Spotkałem starego e, znajomego, przy okazji klienta, więc e, no, świat mały, jeszcze raz powtarzam, się, znaczy kurczy. A teraz muszę, ja jestem przy Russian Market, czyli ruskim markecie. A teraz muszę zasuwać tutaj. I jak zasunę, to pokażę, gdzie zasunąłem. No nic, ja sobie chodzę. No i wygląda na to, że jeszcze pochodzę z, z, z dzień czy dwa, czy trzy. Tutaj dobry jest e, ten. Nie chcę się wyrażać. <laughs> e, no bo tak, żeby pooglądać. Na razie niech strażak mi tutaj nie psiknie czasem w kamerę. Dobra, nie psika. Mm. Czekajcie, coś zobaczyłem. To też jak już chodzę, to przykładowe ceny. Mango Bean Fla Flower. Cokolwiek to znaczy. The material is good and bla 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 bla. Dwa dolary. A tutaj jest Fresh Fruit Bean Curd. Czyli taki niby budyń z owocami za trzy dolary. No. Ja owoce chętnie, ale z budyniem to już mniej. Lecę, znaczy nie lecę, tylko uciekam z, z tego słońca cholernego. To jeszcze chciałem tak tylko przypomnieć, to już wczoraj było, ale delikatnie, do, do, cały czas w dzień, więc, e, więc pewnie nie wygląda to tak ładnie jak wieczorem. E, nie ma prądu. Nie ma prądu, ale stoliki są. No ludzi też nie ma za wiele, za wielu, ale, ale tutaj jest dobre miejsce. Także pan, poznałem dzisiaj się z nim tak już sztama, sztama. Yy, także dobrze. Zobaczymy. Zobaczymy, zobaczymy, pożyjemy, zobaczymy. O! No czyli cóż, pożegnanie dzisiejsze. Yy, dzisiaj odcinek. No jak już zobaczyliście, drodzy widzowie, wszystko e, Może nie jest super ciekawe, ale jednak tam spotkałem jednego Ancymonka, drugiego Ancymonka. Jakoś to tam było. Także tak to wygląda. I co? I do jutra, i do następnego dnia.
Palmowy Krzychu, kamera w dłoni, życie w Kambodży w swoich filmach goni. Z uśmiechem na twarzy, krok po kroku pokazuje świat, bez pośpiechu w amoku.